Już bez większych emocji witamy Państwa po przerwie. Wynik e, zero do tak, no tutaj nie zwiastuje nam wielkich emocji drugiej zespołu.
Nie sądzę, myślę, że gra będzie wyglądała prawie dokładnie tak samo jak w pierwszej połowie, to znaczy myślę, że zobaczymy jeszcze kilka bramek w wykonaniu Przemka Nornickiego i jego kolegów.
Przemka Piekarskiego oczywiście.
Przemka Piekarskiego oczywiście, przepraszam. Częsty błąd.
Też mi się często Wojtki Przemki mylą. Eee, Przemek Piekarski przy piłce.
Wiadomo, że Przemek, że Przemek Nornicki razem ze swoim zespołem też nie może kilku bramek strzelić.
Oczywiście, Przemek Piekarski no już zabawia się z przeciwnikami. Kontra. Kontra, uwaga! Przemek Nornicki, będzie korner.
Bardzo wolna ta kontra, w pewnym momencie wychodzili właściwie trzech na samego bramkarza, tylko tutaj Messi po lewej stronie.
Marcin Opalach! Broni yy, Wojtek.
Jak na przykład to trzeba więcej tempo mieć, a tutaj już kontra i odpowiedź.
Przemek Piekarski, zabawa w kotka i myszkę z Kubą Kotlarkiem zakończona zwycięstwem obrońcy, czyli ani jednego z tej dwójki. Emanuel Chmal świetnie zastawia piłkę przed atakiem Marcina Opalacha. Przemek Piekarski. Przemek Piekarski minął zawodnika obrony drugiej gimnazjum, proszę! No, coś niebywałego.
No, ale jak się ma taką przewagę w wyniku, to można takie rzeczy robić.
Otrzymał piłkę z autu od Emanuela Chmala. Mija Kubę Józefowicza w tym właśnie momencie. Wraca tam Marcin Opalach. Mija Kubę Kotlarka. Mija Marcina Opalacha. Coś niesamowitego. No po prostu rozpływam się w zachwytach niczym masło na słońcu.
W tym roku coś się drugie gimnazjum słabiej dużego.
sześć do jeden, sześć do zera dla, dla drugiej gimnazjum.
No.
Słuszna uwaga.
Przemek Nornicki. No już po prostu, no bez emocji nawet komentujemy. Ale czym się tu emocjonować? Messi, Messi! No widać gigantyczną różnicę między Messi a Przemkiem. Chociaż Przemek też był w ten sposób już zatrzymywany przez Kubę Kotlarka. Ale znowu Przemek.
Tak, myślę, że nikt z drużyny Blaugrany nie może się różnić z naszym zawodnikiem. Znaczy z naszym z zawodnikiem trzeciej R, co pokazuje jego wyższość nad Lionelem Messi.
Zdecydowanie, uwaga! Marcin Opala, Marcin Czerwonka, Maciej Czerwonka.
Kto?
Maciej Czerwonka już ostatecznie. Wojtek Mikulski wyłapuje piłkę i będzie kontra, tak pewnie minie Kubę Józefowicza, tak też zrobił Przemek. Mija też Kotlarka, Przemek Piekarski broni Kuba Józefowicz. Nie, to nie był Kuba Józefowicz, no to był... No, no naprawdę przepraszam wszystkich Państwa za moje błędy, ale...
Wiem.
Ubierajcie się inaczej, to was będziemy rozróżniać. <laughs> Oczywiście żartuję.
Marcin Opalach, gol! Bardzo ładnie wykorzy- wykorzystał to podanie swojego kolegi Marcin Opalach.
Pierwsza właściwie taka ładna, składna akcja do golu. Myślę, że lepszy zespół jest w stanie pokonać drużynę trzeciej A L.
Zdecydowanie jest nawet dwa takie zespoły, moim zdaniem są.
Powiedziałem, że jest jeden, powiedziałem, <laughs> tylko zwróćcie uwagę, że jakiś lepszy zespół, bo w tej grupie, no, z całym szacunkiem, ale zespół pierwszej liceum chyba jednak jest na takim poziomie jak drużyny drugiej C L i trzeciej C L.
Zgadzam się z moim przedmówcą, Przemek Piekarski już, już kombinuje, już, już drybluje. I co zrobi teraz? Podanie do nie! Minął obrońcę! Przemek próbował wyłożyć piłkę jak na tacy srebrnej Messiemu. Jednak Kotlarek to wszystko zatrzymał. Przemek Piekarski po podaniu do Mes- od Messiego! Znowu broni Kotlarek. Pomimo tego, że stracił, puścił już sześć goli, zasługuje na wys- wysoką ocenę. O, gdyby nie on, wynik byłby wyższy, dużo wyższy.
Jak to mówią, bez pracy nie ma kołaczy.
Dwucyfrowy. Marcin Opalach do Przemka Nornickiego. Przemek Nornicki, Opalach. Marcin Opalach, świetnie Kuba, yy, Wojtek Mikulski nogami. Emanuel Chmal. Wojtek Mikulski. Łukasz Kołodziejski zatrzymany przez jednego z piłkarzy drugiej gimnazjum. Łukasz Kołodziejski od autu. Zauważył tam M K. Ten jednak nie przeciął tego podania, nie przejął go. Wybija piłkę Marcin Opalach w kierunku Marcin, yy, Kuba Kotlarek w kierunku Marcina Opalacha.
Te gwiazdy.
Kuba Józefowicz. Marcin, Kuba Kotlarek. Przemek Nornicki do Marcina Opalacha.
Szybko się podgrywacie piłkę.
Ale wraca Przemek Piekarski. Przemek Piekarski.
Loteria?
Będzie rzut rożny dla drugiej gimnazjum. Wycofanie piłki do Kuby Józefowicza. Ten odda piłkę bramkarzowi, czy będzie próbował minąć Kubiatowskiego. Przejmuje piłkę Przemek Piekarski. Piekarski znakomicie to wymyślił Kubiatowski!
Za mocno, takie podanie powinno być lekkie i po prostu precyzyjne. Nawet gdyby, nawet gdyby to nie przeciął tego podania obrońca, to i tak, kto tam stał, Manuel bodajże, Chmal.
Tak.
Ciężko by mu wbić piłkę do bramki, a tymczasem już kolejna akcja.
Bardzo agresywny teraz ślizg Kuby Kotlarka, ale chyba nie było tutaj faulu. Zresztą Przemek nie ma żadnych pretensji do, do zawodnika wykonującego to, to groźnie wyglądające zagranie.
Ale, ale jednak jest faul, ale jednak jest faul.
Ale jednak jest faul, tak. No może dlatego nie ma pretensji. Tutaj znowu, o, jest drugi gol z rzutu wolnego.
Wcześniej sfaulował bramkarz też.
siedem do jednego.
siedem to doskonała liczba.
Tak.
Aczkolwiek sądzę, że na tym nie skończą.
No to się jeszcze okaże. No siedem do jednego. Szkoda mi drugiej gimnazjum, bo chociaż chyba zasłużyli na taką porażkę. Marcin Czerwonka teraz przy piłce minął Kubiatowskiego, jednak ten doskonale naprawił swój błąd.
Może w przyszłym roku, gdy już nie będzie trzeciej, ale już nie, nie będzie na takiej porażki doznać.
Pewnie nie, tym bardziej, że będą starsi i lepsi po prostu. Przemek Piekarski, no nie chcemy takiej perspektywy z boku, z góry. Właśnie, przepraszamy Państwa bardzo serdecznie, ale w tym momencie skończyła nam się bateria w kamerze, energia baterii w kamerze. Mecz zakończył się wynikiem osiem do dwóch dla ekipy trzeciej A L, a jak Państwo widzieli, było siedem jeden do tego momentu, do którego Państwo oglądali. Bramki strzelił Marcin, Maciej Czerwonka dla drugiej gimnazjum i Przemek Piekarski dla trzeciej A L. Za chwilę sytuacja w tabeli. Tym zwycięstwem, no tutaj mamy jeszcze podsumowanie strzelców bramek. Marcin Opalach, Marcin, Maciej Czerwonka dla drugiej gimnazjum. siedem bramek Przemka Piekarskiego, to jest chyba rekord szkolny, jeśli chodzi o liczbę bramek w jednym spotkaniu. Ostatnią dołożył Ma Ma Mateusz Kubiatowski.
W tym sezonie tak, ale nie jestem pewien, czy w zeszłym nie ktoś jest silny.
Tak, był czternaście do czterech był jeden wynik, pamiętasz. Trzecia A L wyskakuje nam na pierwszą pozycję. No i poprawia sobie znacznie bilans bramkowy. dziesięć do czterech po tym spotkaniu. Na ostatnim miejscu pierwsze gimnazjum, a drugie gimnazjum okupuje czwartą pozycję, niepremiowaną awansem do dalszej fazy rozgrywek. A wśród strzelców na drugie miejsce skoczył Przemek Piekarski, czego zresztą mogliśmy się spodziewać po obejrzeniu tej kanonady. Żegnamy się już z Państwem.
Jakub Wysocki.
I Kamil Szwaba, zapraszamy i żegnamy się. Zapraszamy na kolejne spotkania.